Nigdy osoba na poziomie cię nie skrytykuje, nie wyśmieje, nie zrobi ci jakiegoś świństwa, nie będzie komentować rzeczy, na które nie masz wpływu. <clears throat> Nigdy. Poważnie. Powiem ci tak, na przykład chodzę na siłownię i ja widzę, jak niektórzy na przykład się wstydzą, są bardzo zaniedbani albo mają te wyraźne defekty ciała i się wstydzą tego, co ktoś o nich pomyśli. A powiem ci, jak ja to widzę. Mam bardzo duży szacunek do takich ludzi. Sam jak widzę chłopaka na mieście, który podbija do dziewczyn i chce je poznać i widzę, ile go, bo wiem, ile go to wysiłku kosztuje. Ja bardzo szanuję takich ludzi. I nigdy nie pomyślałem sobie, o Boże, jaka pizda, zaczepia dziewczyny. A, on, ja jestem wielki trener, on tego nie potrafi. Ho, ho, ho. Szanuję to. Szanuję takich ludzi. I mi też co chwilę jakiś, może nie co chwilę, co jakiś czas, e, jakiś pajac, nie wiem, jakiś człowiek, który tak naprawdę słaby, niski, na którym się pochylam ze współczuciem, e, wyrzuca. Albo ty, na przykład dzisiaj dostałem komentarz, że ja nieładnie jem i piję. Słuchaj, dłonie mi się nie obracają do końca. Wiesz? Nie wiedziałeś? Nie wiedziałeś. Nikt na poziomie cię nie skrytykuje. Nigdy. To będą krytykować jakieś po prostu zawistne łby. I rób swoje. Rób swoje. Rób swoje. I się nie poddawaj. Bo ludzie na poziomie docenią twoje wysiłki, docenią twoje starania. Oni wiedzą, bo tam doszli. Nigdy, przenigdy nie skrytykował mnie ktoś. Ja nie mówię o konstruktywnej krytyce, mówię o takim hejcie, krytykanstwie. Nie skrytykował mnie ktoś, kto miał efekty, które ja chciałbym mieć w tym temacie, o którym jest ten kanał. Nigdy. Rozumiesz to? Nigdy. Ponieważ ludzie, którzy mają jakieś efekty, wiedzą, ile pracy, wysiłku, skupienia, zaangażowania wymaga, by je mieć. I oni szanują każdego, kto zaczyna, kto się uczy. Dlatego ja ci kibicuję, tak jak każdemu mojemu klientowi.
Ja mogę krytykować negatywne programy, w które wierzysz i podważać je w sposób czasem mniej lub bardziej zdecydowany i kulturalny, ale robię to tylko dla twojego dobra. Ale dla ciebie, jako człowieka, który pracuje nad sobą, zawsze będę miał szacunek. I to, że jestem tak zaangażowany w naszą współpracę, że nie boję się ci powiedzieć prawdy, to jest wyraz mojego największego szacunku. Linki w opisie. Zapraszam.